Superbohater na plaży. Na skraju niewielkiego miasteczka, tuż nad brzegiem morza, mieszkał mały chłopiec o imieniu Leo. Leo miał pięć lat i marzył o byciu superbohaterem. Miał kolorowy pelerynę, którą zawsze nosił, i maskę, którą zakładał, gdy tylko czuł się odważny. Ale Leo miał jeden wielki strach, który sprawiał, że czuł się bardzo mały i bezradny. Bał się rozmawiać z dorosłymi. Zawsze, gdy widział dorosłych rozmawiających, unikał ich spojrzeń i chował się za mamą lub tatą. Wstydził się i bał, że powie coś głupiego lub że dorośli będą się z niego śmiać. To sprawiało, że czuł się bardzo samotny, nawet gdy był otoczony ludźmi. Pewnego słonecznego dnia, kiedy Leo spędzał czas na plaży, zauważył coś niezwykłego. Na horyzoncie pojawiła się wielka, kolorowa muszla. Była tak duża, że Leo mógłby się w niej schować. Postanowił podejść bliżej i zobaczyć, co to takiego. Kiedy dotarł do muszli, usłyszał cichy głosik. Hej, mały bohaterze, jestem muszelka mądrości. Mogę ci pomóc pokonać twoje strachy. Leo, choć trochę przestraszony, postanowił posłuchać. Muszelka opowiedziała mu, że aby pokonać strach przed rozmowami, musi najpierw zrozumieć, że dorośli też kiedyś byli dziećmi i też się bali. Leo poczuł się trochę lepiej. Może to nie jest takie straszne, pomyślał. Leo postanowił spróbować swoich sił. Na plaży odbywał się festyn, na którym było mnóstwo dorosłych i dzieci. Leo założył swoją pelerynę i maskę, czując się jak prawdziwy superbohater. Postanowił podejść do jednego ze stoisk, gdzie dorośli sprzedawali lody. Proszę jednego loda, powiedział cicho, ale wyraźnie. Sprzedawca uśmiechnął się do niego i podał mu loda. Dziękuję, dodał Leo, czując, jak jego serce bije szybciej z dumy. Udało się. Pierwszy krok za nim. Niestety, nie wszystko poszło tak łatwo. Tego samego dnia Leo postanowił porozmawiać z grupą dorosłych, którzy rozmawiali o swoich dzieciach. Kiedy podszedł bliżej, jeden z dorosłych zapytał go: Cześć mały, jak się masz? Leo zamarł. Wszystkie słowa zniknęły mu z głowy, a on sam poczuł, że zaraz ucieknie. Zamiast odpowiedzieć, Leo odwrócił się i pobiegł w stronę morza. Czuł się zawstydzony i smutny. Nigdy nie będę prawdziwym superbohaterem, pomyślał, siadając na piasku i patrząc na fale. Wtedy znowu usłyszał cichy głosik. To była muszelka mądrości.
Leo, każdy superbohater napotyka przeszkody. To, co czyni ich prawdziwymi bohaterami, to ich zdolność do wstawania po upadku. Leo spojrzał na muszlę i zrozumiał, że nie może się poddać. Wstał i postanowił spróbować jeszcze raz. Następnego dnia Leo wrócił na plażę. Tym razem postanowił porozmawiać z ratownikiem, który zawsze uśmiechał się do dzieci. Zbliżył się do wieży ratownika i powiedział: Cześć, jestem Leo. Chciałem zapytać, czy bycie ratownikiem jest trudne? Ratownik uśmiechnął się szeroko i odpowiedział: Cześć, Leo. Bycie ratownikiem to odpowiedzialna praca, ale jest też bardzo satysfakcjonująca. Lubię pomagać ludziom. Leo poczuł, jak jego serce bije z dumy. Udało się. Rozmawiał z dorosłym i nie było to takie straszne. Od tego dnia Leo coraz częściej rozmawiał z dorosłymi. Każda rozmowa sprawiała, że czuł się coraz pewniej. Zrozumiał, że dorośli są tylko ludźmi, którzy kiedyś byli dziećmi, tak jak on. Leo stał się prawdziwym superbohaterem, nie tylko dzięki swojej pelerynie i masce, ale przede wszystkim dzięki odwadze, którą znalazł w sobie. Dzięki muszelce mądrości i własnej determinacji pokonał swój największy strach. Drogi Leo, pamiętaj, że każdy ma swoje strachy i obawy. Ważne jest, aby nie poddawać się i próbować raz jeszcze. Czy pamiętasz, jak Leo czuł się na początku? A jak czuł się na końcu? Co sprawiło, że poczuł się pewniej? Może ty też masz w sobie superbohatera, który czeka, aby się ujawnić. Leo nauczył się, że rozmowy z dorosłymi nie są takie straszne, jak myślał. A ty? Co mogłoby ci pomóc pokonać swoje strachy? Może spróbujesz porozmawiać z kimś dorosłym, tak jak Leo. Pamiętaj, że odwaga to nie brak strachu, ale umiejętność działania mimo strachu. Każdy z nas ma w sobie superbohatera, który czeka, aby się ujawnić. Czy jesteś gotowy, aby go odkryć?